Cześć, dzień dobry.
Cześć.
Zimno, rano i generalnie średnio.
No, średnio.
Ale zaczynamy vloga na temat y, zawodów. Dzisiaj zawody mikołajkowe w naszej stajni, także zrobimy vloga. E, Łukasz tutaj.
Ja będę operatorem kamery, z tyłu widzimy już zamieszanie i emocje związane z zawodami.
Tak.
Pani trener jest gotowa, gotowa pani trener.
Ja dzisiaj nie jestem trenerem.
Operator gotowy.
Ja dzisiaj jestem obserwatorem, pomagierem na, na ujeżdżalni i czytaczem przejazdu.
To pani organizator.
Pani organizator. Dobra, nie gadamy, lecimy.
Lecimy. A my wchodzimy i patrzymy, co tu się dzieje.
Jak tam młodzieży, gotowi?
Zamieszanie, jak nie wiem. Wszystko chyba gotowe. Konie przystrojone. Mamy Rudolfa tutaj. Proszę, proszę. Zobaczmy, co dalej.
Tak, słucham.
Zobaczymy, co słychać z tyłu. Czesiu dostał czapeczkę tutaj, widzimy. Piękną czapeczkę, Czesiu. Tak, widzę, że ci się podoba, prawda? Piękna czapeczka. Pani organizator tutaj grzecznie pracuje na hali. Ciężko. Ja jako nie dżentelmen nie pomagam. Jestem dzisiaj wideorejestratorem. Drzwi ci otworzę. Ładny uśmiech, humor jest, nie w tą stronę. Proszę wchodzić. Bardzo ładnie. No i dobrze. Zamykamy, żebyś nie przeszkadzała nam już tutaj. Co tu się dzieje? Była, nie ma. Tam już stoi. Tam coś mierzymy znowu. Niby dwie przeszkody, a tyle problemów. No ale zobaczymy, może dziewczyny sobie poradzą. Pani organizator? No nie. Ja się wypisuję, wychodzę, cześć, pa. No to chyba będziemy mieli wymarsz w końcu naszego całego zastępu reniferów, koni i jeźdźców. Widzimy tutaj Brysława, jak który pierwszy wychodzi, z piękną grzywą, przystrojoną.
Krzyknij tam uwaga, tylko bo jestem na hali.
Awia tutaj przystrojona jako Rudolfik wychodzi ze stajni. Mamy, proszę, kolejne piękne, przystrojone konie. I całe zastępy ruszają. Czesław jako Mikołajek rusza też to już na halę. Idzie też Lucinda. Jak zwykle jej się nie chce, ale rozrusza się zaraz na hali i rozgrzeje.
Mikołajku.
I pochód Mikołajków, dokładnie. I Wanila. No i idziemy razem z nimi, zobaczymy, co tam będzie w środku. Tak naprawdę możemy obstawiać, czy Alicja poradziła sobie z przeszkodami, czy nie. Jezu, jak ślisko.
Dobrze, czy wszyscy zawodnicy są? Nie wszyscy, kogoś mi brakuje. Julia raz. Dobrze, i Wiktorii jeszcze nie ma. Dobra, to powiem wam i jak coś, to przekazujecie dalej. <laughs> E, Te osoby, które jest więcej niż jedna na jednego konia, musicie się zmieniać. Mamy około trzydzieści czterdzieści minut na rozprężenie, więc patrzcie na zegarki. Macie każdy czas, żeby wsiąść. Pamiętajcie, że to jest rozprężenie, nie chodzi o to, żeby tego konia zamęczyć, tylko żeby się troszkę rozgrzać. Możecie sobie leciutko coś hopsnąć, ale nie chodzi o to, żeby to jakoś trenować dziko, tylko wsiadamy, rozgrzewamy i tyle. Rozgrzejemy się, kawałek wstępa na, końca, na koniec, idziemy do stajni i potem po kolei sobie pojedynczo y, wchodzicie w takiej kolejności, jak mamy listę startową. Jak macie jeszcze jakieś pytania do mnie?
Siodło. Czy Brysio jedzie w tym?
Nie, Brysio nie jedzie w tym, mówiłam. Jedzie w Awi.
Aha, bo już jest przystrojone to siodło.
Na rozprężenie jesteśmy... Aha, że przyklejone.
To tylko mówię, że...
No dobra, to Brysio pojedzie w tym siodle.
Jakieś podsumowanie tego początku.
Czemu mi robisz takie dramatyczne zbliżenia?
To nie jest dramatyczne zbliżenie, to jest piękne, portretowe ujęcie.
Wszyscy są zwarci i gotowi i pięknie ubrani i nie wiem, jak my zdecydujemy, kto wygra konkurs y, strojowy, bo jest dużo pięknych Mikołajków, także ruszamy z rozprężeniem i zobaczymy, co się będzie działo.
Tak, właśnie to jest takie trudne.
No ja też nie wiem, kto wygra. Ala też pewnie nie wie, kto wygra.
Nie wiem właśnie, bo byłam, byłam na początku, mi się peleryna bardzo podobała, ale patrzę, że tutaj też, kurczę, strasznie mi się czapka sprężynka podoba.
Kilka Mikołajków, no. Czapka sprężynka,
Nie no, czapka, sprężynka.
I nos, i nos Rudolfa mi się też podoba.
u Brysława grzywa cała w anielskim włosiu.
Tak, tak, no, no.
No i Czesław z czapeczką.
Czes Czesław z czapeczką, no.
Gdzie jest Czesław? To, to tam jest Czesław z czapeczką.
Awia z, no, awia z nosem, złapałeś awię z nosem? No po prostu takie mamy, takie mamy Mikołajki, że ja nie wiem.
Oczywiście naszego Rudolfa złapałem, no proszę.
Ona jest, wiesz, ona jest świetna, ja ją uwielbiam. To jest jeden z najlepszych koni tutaj.
A to co jest? Małe i Luśka, tak?
Nie. Tam jest Luśka, tak.
A to wanilka.
Luśka jest wanilka.
Pani, a jak się już kończy przyjazd, to już, już, już tylko do tam jest y, pięć do K, to tam jest później od M do K i później i już do X.
I potem już tak, na linii środkową, dokładnie.
Rozumiesz?
Ja będę mówić, spokojnie, jak ktoś chce, to będę mówić. Ej, Agnieszka, oddaj.
Nie, no i jak widać działa, no.
Oj, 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 Boże, wszyscy jadą. Prosto, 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 prosto. Prawie dobrze.
Tak, no ona się tam pogubiła, bo koń był.
Prawie wyszło. I kolejny najeżdża.
Musicie krzyczeć jak na przeszkodę, dziewczyny.
Hop.
I nie tylko.
Tak, tylko którą, jak mamy dwa krzyżaczki?
No są kolorowe, no żółta, czerwona.
Żółta, czerwona.
I Lucinda hop.
Cinda, pierwszy skoczek tutaj.
No naprawdę. Jak ona się nazywa tej na, na tej akcji?
Super.
Maja, nos na przeszkodę konika, nos na przeszkodę, nos na przeszkodę.
I pięknie.
Ślicznie, ślicznie.
Gdzie? Bo...
I pierwsza zrzutka.
Za, za szybko.
Co prawda nie jest to przeszkoda, ale czapeczka już poleciała.
Za szybko. Za szybko, Nadia, jeździsz, czapka leci.
Czapki z głów.
Czapki z głów.
Czyli co? Zaczynamy zawody.
No zaczynamy. Już Majka się przygotowuje, pierwsza z Bryś, z Brysławem i ruszają.
Emocje, cisza, skupienie. Trybuny pełne. Fotoreporterzy. Ruszamy.
Do kłusa, przed H. Przodem. Do. Przed H do kłusa. Jestem roboty boksem, w prawo.
Przed E, krótka przekątna przed przeszkodą. Do kłusa. K M. Przed H do kłusa. Do kłusa.
Ech. No to co? Doszliśmy do ostatniego przejazdu dzisiaj, prawda?
Jesteśmy przemarznięci na kość już.
Jesteśmy zmarznięci, zmęczeni.
Ale, ale, ale jest bardzo fajnie. Emocje grzeją.
Jest, no, emocje zawsze grzeją.
Prze, przejazd, przejazdy są y, emocjonujące bardzo.
Emocjonujące, tak? Czyli mówisz, że na zewnątrz chłodno, w serduszku ciepło.
<laughs> Zawsze.
Zawsze. Tutaj widzimy właśnie Lusię z Amelią, które ostatni raz jadą. Jeszcze się tutaj rozgrzewają. E, ostatnie szlify przed jazdą już na punkty. No i zobaczymy, jak to pójdzie.
No co, my jesteśmy po konkurencji. Wyniki już mamy.
Zaraz wynik.
Nagrody przygotowane. To co? Zakończyliśmy dzisiejszy dzień zawodów, myślisz?
No jeszcze będą sobie dziewczyny treningowo skakać, ale
No tak, to potem mamy jeszcze treningową L L-kę, ale na ten moment nasze zawody mikołajkowe są już skończone. Kwiaty jeszcze jakieś idą.
wszyscy kwiaty idą, wszyscy zadowoleni.
Wszyscy zadowoleni, zmarznięci. Wszyscy się już zbierają i za chwilę będzie dekoracja. Co prawda prowizoryczne podium w postaci ławki. Nasze jury tutaj z organizatorką, sędziną Pauliną Szubą i Alą są już gotowe. jeden, dwa, trzy przyklejone. A tu jeszcze ustawiony parkour, potem treningowy dla L L-ki.
I przechodzimy do tych punktowanych. Najpierw nagroda za najpiękniejszy strój. Myślę, że tutaj zaskoczenia nie będzie. Maja Grzegorowska na gejzerze. No, taki, zaraz ją znajdziemy. Dobra, zaraz to, to zaraz, zaraz dostanie. Dobrze. Trzecie miejsce punktowane. E, Alicja Syruka.
Gratulacje.
Gratulacje, bardzo dobry przejazd. Gratulujemy. Wskakuj na trzecie miejsce. Drugie miejsce. Marika Borowicz.
Gratulacje.
Gratulujemy. I pierwsze miejsce Mania Bakiewicz.
Gratulacje.
Wskakujcie na pudło. Robimy zdjęcie.
No i tak oto mamy całe podium, zakończone zawody.
Jeszcze raz dla wszystkich brawa wielkie.
Myślę, że było super.
Nasi zwycięzcy.
To co? Skończyliśmy zawody mikołajkowe.
Skończyliśmy.
Nagrody rozdane.
No rozdane.
Rozdane. Przeżyliśmy ten dzień jakoś?
Przeżyliśmy, ale ja nie, nie wiem jak ty, ale ja jestem głodna jak wilk po prostu teraz.
Też jestem głodny, nie czuję rąk, zmarznięty, ale emocje były super.
Tak, bardzo, bardzo, bardzo udany.
No i co?
Ja jestem bardzo zadowolona, że był taki trudniejszy przejazd, bo faktycznie to podniosło trochę poziom trudności i bardzo fajnie wyszło, myślę.
Nie no, fajnie było, że, że nie były wszy-, wszystkie czyste.
Było błędy, były trudności, była walka z koniem, ze wszystkim.
Były trudności.
I co, do zobaczenia na kolejnych zawodach?
No jasne, na koniec stycznia.
Na koniec stycznia. O, wygadała się. Dobra, to cześć, do zobaczenia.
Wygadałam się. Do zobaczenia, hej.
Tak chciałam właśnie to. Jejku.